Milwaukee, Internorm i Bubendorff. Dzisiaj trzy hasła, na które rozpoczynamy nasz dzień. A jesteśmy przy ulicy Sowiej na poznańskich Ratajach, niedaleko Centrum Handlowego Poznania, gdzie zaraz zaczynamy od pomiaru właśnie rolety dachowej typu rolax od Bubendorffa oraz kilku rolet z funkcją żaluzji. Tak zaczynamy dzień, a dzień się będzie leciał właśnie pod kątem właśnie Bubendorffa, dlatego że zaraz potem jedziemy szybko do Chodzieży, czyli sto kilometrów od Poznania, mierzyć kolejnego dużego rolaksa już ośmiometrowego, takiego naprawdę olbrzymiego, gdzie wcześniej u klienta montowaliśmy trzy rolety z funkcją żaluzji, też Bubendorffa. Także dzisiaj dzień francusko-polski, można powiedzieć poznański, także trzymajcie kciuki i obserwujcie, co będzie się działo w tym odcinku przed wami dzisiaj.
Bartku? Z dwa słowa przy tym pięknym widoku?
Tak, słuchajcie, jesteśmy już po pomiarze. Jednak się okazało, że będziemy mierzyć tutaj same rolety z funkcją żaluzji na tym pięknym ogrodzie zimowym bez rolaxa, ale bardzo fajnie, cieszymy się, że mogliśmy e, przystąpić do tej realizacji. Także mamy wszystko pomierzone. E, Bartek, nasz specjalista główny od rolet Bubendorffa, był dzisiaj z nami, Max do tego też do pomocy, no i my. E, także już za kilkanaście tygodni, myślę, że dziesięć dwanaście, w tym pięknym ogrodzie, na tym pięknym ogrodzie pojawią się nowe rolety z funkcją żaluzji I D trzy Bubendorffa. Słuchajcie, jesteśmy już po pierwszym pomiarze, tak jak widzieliście, yy, udało się, sprzedane pięć rolet z funkcją żaluzji solarnych Bubendorffa. No i co, jedziemy dalej, teraz do Chodzieży. Czas na Rolaxa, dużego, bardzo dużego, osiem i pół metrów. Także trzymajcie kciuki, oby tym razem poszło bez problemu. Dojechaliśmy, zobaczcie sobie, gdzie jesteśmy, to co mówiłem wcześniej, yy, u klientów, u których będziemy mierzyć roletę dachową rolax Bubendorffa. Ale jeszcze wcześniej pokażę Wam rolety Bubendorffa z funkcją żaluzji, które montowaliśmy na domku ogrodowym, w którym stoi jacuzzi. Także zobaczymy, jak działają nasze piękne rolety I D trzy. Zobaczcie sobie. Kolor antracyt, zasilane przewodowo. Chodźmy no może do środka, bo zobaczycie, bo z zewnątrz zawsze pokazuję, a teraz zobaczycie, jaki widok dzięki temu jest w środku.
No, myślę, że jest fenomenalny i teraz, teraz dzięki tym roletom możemy sobie swobodnie operować światłem słonecznym. No dzisiaj akurat jest dosyć pochmurnie, ale możemy mieć albo tą roletę zamkniętą, albo ją całkowicie otwartą, albo uchyloną w funkcję żaluzji. Zaraz Wam pokażę, jakie są różnice między uchyloną, otwartą i zamkniętą. Naprawdę, tak jak zwykle, jakość pierwszorzędna i funkcjonalność przede wszystkim, która dostarcza klientowi tego, o czym marzy. Zobaczcie sobie, i w taki sposób ja działam marketingowo, czyli jak widzicie, dzisiaj z Sebastianem nagrywam materiał na naszego YouTube'a, ale przy okazji jeszcze robię zdjęcia na Instagrama, na Facebooka i nagrywam rolki, czy też TikToki, które będę używał na TikToku, czy też na Instagramie. Z takiego dnia, z takiej jednej wizyty jestem w stanie zrobić około cztery pięć filmów, a materiałów na wszystkie moje kanały myślę, że około dziesięć albo nawet więcej, jeżeli chodzi o same posty. Także naprawdę warto takie dni robić. Ja wcześniej robiłem tego więcej, a teraz jeden raz w tygodniu. Także dzisiaj muszę wycisnąć jak cytrynę ten dzień i zobaczcie sobie właśnie, jak wygląda tworzenie kolejnej rolki. Teraz opowiem właśnie trochę o funkcjonalności rolet z funkcją żaluzji. I słuchajcie. Zobaczcie sobie, jak piękne rolety z funkcją żaluzji dają nam dużą wartość w, w pomieszczeniu. Czyli mamy teraz e, zamkniętą, ale chcemy wpuścić trochę promieni słonecznych. Naciskamy jeden przycisk, drugi przycisk. To posłuchajcie, jeszcze na koniec, jeszcze na koniec przed samym pomiarem Rolaxa, yy, co zrobimy? Zrobimy yy, nagranie o największej rolecie, bo ta roleta ma prawie trzy metry, około dwa sześćdziesiąt na dwa trzydzieści, także ja już to zrobię na zero przecinek pięć, żeby to było widać. I zobaczcie sobie, jak ta piękna roleta pracuje. Yy, specjalnie mamy na zero przecinek pięć, a teraz sobie zmniejszymy na jeden i możecie, możecie usłyszeć. Jeżeli słyszycie taki, taki dźwięk, to są takie końcówki metalowe na rurze nawojowej, które zapobiegają, e, są, dają nam dodatkową odporność na wiatr. E, tak to tłumaczy Bubendorff. Niektórym klientom to przeszkadza, a niektórym nie. Jest to systemowe przy większych gabarytach rolet. I zobaczcie sobie, jak ona pięknie wygląda. Jak pięknie nam się tutaj obraca zaraz i zmienia funkcję żaluzji. No i słuchajcie, mamy kolejny sukces. Mamy Rolaxa, mamy umowę. Naprawdę bardzo dużą. Rolax o szerokości, o długości ponad ośmiu metrów, a głębokości ponad czterech. Wstępny. Naprawdę będzie piękny. Już za kilkanaście tygodni znowu. Także dzisiaj mamy naprawdę wyjątkowy dzień. Ponad sto tysięcy w dwóch umowach. I Bubendorff, szykuj się, bo niedługo wpadną do Ciebie dwa duże nowe zamówienia. A teraz lecimy naszą produkcję i zobaczyć, jak wygląda w roletach Wiral, u których bardzo dawno nie byliśmy.
Słuchajcie, to co obiecałem wam przed chwilą, e, to staje się faktem. Czyli dotarliśmy do naszej produkcji, naszą produkcję rolet zewnętrznych, czyli rolety Wiral. A dawno nas tutaj nie było, więc zobaczcie, jak się zmieniło, przynajmniej na zewnątrz. E, cała fasada jest już odświeżona, jeszcze tam jeszcze raz pomalujemy na biało, ale już mamy praktycznie e, fasadę tutaj białą i wszystkie bramy są w antracycie, zostały, tamte starsze zostały naprostowane, pomalowane, góra tak samo. No i tutaj mamy to, co wcześniej zrobiliśmy, czyli antracyt. Ale bardzo fajna rzecz jeszcze jest taka, że już y, jesteśmy gotowi na zimę, żaden towar nie leży nam na, y, na zewnątrz. Tylko ostatnie rury tutaj zostały, które będą teraz używane, a tak to wszystko jest pochowane w magazynie. Rafał działa, działa prężnie, tak jak cały Wiral, e, także w końcu po długich, długich, długich okresach udało nam się to wszystko tak ustabilizować, że jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. I chodźcie zobaczyć do środka, co udało nam się wyprodukować w tym czasie, bo towaru jest sporo do odbioru. Jak możecie sobie zobaczyć, już nawet rolety do Wrocławia pojadą niedługo. Eee, no, same skrzypce na Instagramie, zobaczcie sobie, bardzo fajnie gra na skrzypcach. Eee, dziewczyna, także też pozdrawiam. Eee, dalej mamy następne, tutaj już kolejne na domy, ale to nie wszystko, jeszcze tutaj mamy rolety już wykonane w naszym magazynie wyrobów gotowych. Zobaczcie sobie, ile rolet czeka na wydanie i na montaże późniejsze przez naszą firmę Oknario. Także naprawdę dzieje się sporo. Eee, no i to wszystko dzięki tak naprawdę Rafałowi, który tutaj e, tym wszystkim dowodzi, a e, nad nim na razie jeszcze Robert, nasz menadżer, który powoli przekazuje e, całą resztę Piotrowi. E, to tyle z produkcji. E, chyba że jeszcze zobaczymy sobie właśnie tutaj w naszym magazynie, jak, jak to wygląda, e, bo wiem, że tutaj też zostały e, nowe, e, nowe zamknięcia zrobione i zobaczymy, jak te bramy działają, bo zawsze z nimi był problem. Ale są naprostowane. O, proszę bardzo. Jest trochę towaru. A, specjalne zasuwy.
O kurde.
Wow.
Ale sporo nawet.
Towaru sporo.
Ale fajne półki porobione bardzo.
Tak. Ja jeszcze trochę zakurzony, ale już niedługo będzie tutaj jeszcze lepiej. Słuchajcie, pomiar zrobiony, Milwaukee zamówiony. <laughs> Nie przez przypadek to mówię, dlatego że teraz załatwiamy nową, e, nową wiertarkę udarową, ale pomiar zrobiony i można podpoczywać. Roleta sprzedana, trzecia umowa dzisiejszego dnia, także wow. Co ja mogę więcej powiedzieć? Dzisiaj chyba mamy dzień roletowy, a ja lecę dalej, bo mamy jeszcze jedną klientkę.
Ale zadzwonił klient z Suchego Lasu, u którego jakiś czas temu montowaliśmy okna. Bardzo fajne okna, można się uda zobaczyć. Nie wiem, czy nie są obklejone. Wewnątrz kolor złoty dąb, na zewnątrz Siena Rosso. Kolor, który był kiedyś popularny. Ja już pisałem o tym kilkanaście lat temu. E, pisałem o tym na Facebooku niedawno, że kilkanaście lat temu sprzedawałem w tym kolorze okna bardzo popularne. Ładny odcień, ciekawy, wpadający w czerwień, z taką nutą elegancji. E, także naprawdę wow. E, I do tych okien e, robimy rolety. Rolety będą e, też zmiksowane, a na okna stare, które nie były wymieniane, robimy nowe rolety. Także robimy pomiar następnych rolet i zobaczymy co dalej. Słuchajcie, tu jest w ogóle taka ciekawostka, że są stare okna drewniane i yy, jakby chcemy odwzorować to, co już tutaj było, czyli na dwóch oknach były rolety zewnętrzne, a na reszcie nie. Na tych na, naszych nowych, tych raczej pięciu, yy, my będziemy robili zupełnie nowe, a tutaj yy, też nowe, ale do zupełnie nowych okien, dlatego będziemy odwzorowywać, czyli tu mierzę na gotowy wymiar yy, okna, bo roleta będzie przykręcana bezpośrednio do okna, a nie do muru, do okna, a część nad nadprożem ocieplenia będzie wycinana. Tam pod spodem pewnie będziemy dawali ocieplenie, ale to już jest kwestia do ustalenia z inwestorem, ale będzie inny, inny troszeczkę montaż. To do czoła, ale do ramy okna, nie do muru. Nasz fik. Niestety nie zobaczymy tego odwróconego koloru, bo w środku są okna pozaklejane, ale zobaczcie sobie właśnie ten kolor, jak słońce na niego pada. Z tamtej strony zupełnie inaczej, a tutaj już widać, jak ten odcień jest ładnie, e, ładnie się świeci po prostu, daje tą, tą poświatę srebrzystą. No i pięknie zrobiony wings, ten nasz gumolit kochany, który tutaj został e, przygotowany przez naszych chłopaków. Słuchajcie, jak nigdy, przed piętnastą a my kończymy dzisiejszy dzień, dzisiejszego vloga. Jeszcze jadą samochody niedaleko, także będzie lekki hałas, ale e, dzisiaj za nami naprawdę e, udany dzień, bo pięć pomiarów, e, trzy umowy moje, dwie Tomka, razem pięć umów na e, około stu trzydziestu tysięcy złotych, także naprawdę bardzo fajnie, praktycznie same rolety, zwykłe, Bubendorfy, rolaksy, także było co robić. E, ja kończę, z Suchego Lasu jedziemy rozwozić się po domach i tyle. I wracamy dzisiaj szczęśliwszy o kolejny udany dzień. Do zobaczenia.